Witajcie w nowym odcinku. Dawno nie było odcinka. Znaczy dawno. No był Niantic Wayfarer. Co jak tam z Pokestopem. Ale dlaczego robimy w samochodzie dzisiaj event Team Go Rocket, który jest od jedenastej do trzynastej? Bo piździ bardzo. Jest y, jeden, ewentualnie zero. A ja z Agą jeszcze nie wyjęliśmy za bardzo ciuchów zimowych yy, z tego. Yy, jak to nazwać? Z Pawlacza? No, z Pawlacza, z pokrowców. Więc y, ja na sobie dzisiaj mam y, Roshrany, very y, good shoes y, for y, winter weather, czyli English Deutsch Mixed. Nie, ogólnie jesteśmy całkowicie jeszcze nieprzygotowani na zimę. Nawet jeszcze nie wymieniłem opon w samochodzie. Na szczęście nie ma żadnych, że tak powiem, przymrozków i tak dalej, więc jeszcze jest spoko na letnich oponach, ale bez szarżowania, jak jest mokro. Dlatego dzisiejszy event Team Go Rocket z samochodu, ale również dlatego z samochodu, że okaz- znaczy dla mnie okazało się, że ten event jest totalnie z dupy. To jest taki, wiecie, zapychacz, macie i się odczepcie i macie kolejny event, bo event trwa dwie godziny. Okej, prawie jak Community Day, o godzinę krótsze. Na każdym stopie jest Team Go Rocket, łatwiej zdobyć radary, łatwiej zrobić więcej liderów. Jak ktoś jeszcze nie zrobił tego Giovanniego, to mu to pójdzie o wiele szybciej. I Dust wpadnie, ale z drugiej strony to jest wszystko, wszystko. Co i jak to jeszcze sobie powiemy, pokażemy infografikę i tak dalej. A my zaczniemy sobie tutaj od walki z Cliffem, bo ja już miałem y, radar złożony chyba wczoraj mi się złożył kolejny radar, więc nie musiałem gdzieś się męczyć. Zaczniemy od walki z Cliffem. Your item bag is full, you won't get any rewards. No to przed, no to, to, to niedobrze. Ile ja tam w itemie? dwa tysiące pięć. Aha. No to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. To my wyjdziemy. Bo wiecie, a nowa Stone może wpaść. I tak jak mówię, ostatnio w Poxy to ja tak gram, że tragedia naprawdę. Tylko dlatego, że Pokémon Sword and Shield. Jak wy to oglądacie, to prawdopodobnie byliście u mnie też już yy, na live'ie. Nie wiem jeszcze, z czego był ten live, ale na pewno był taki Shiny Hunt już.
Już Rafał ma Shiny Charma.
No. Także zapraszam na live, częściej Shiny będzie wpadać. Dobra. Yy, battle z Cliffem. Co ja mam na Cliffa przygotowane? Cliff, Lucario. Mm-hmm. I tego teamu sobie użyjemy. Ja już wiem, jakie poksy tutaj ma Cliff. To będzie Miał, Sandslash i na koniec Tyranitar, bo przed chwilą Aga tutaj robiła swojego Cliffa.
Miała bez problemu, standardowo y, zbijamy Lucario, czy tam Machampem, kto co używa. Oczywiście lepiej Lucario, bo ma lepszy ładujący atak. Yy, wchodzi Sandslash, ładujemy jeszcze trochę. Yy, używamy pierwszego charge'a, żeby zużyć mu pierwszą tarczę, więc nie ma sensu co tutaj ładować. I pamiętajcie, nie klikamy od razu w atak. Zbieramy trzy sekundy energii i dopiero tutaj cyk. Zbijamy kolejną tarczę. Znowu zbieramy energię przez te trzy sekundy. Robimy ładujące jego już wtedy yy, charge'a.
Za kółka robisz to, yy.
No i tylko Great wszedł. No i to niestety to jest wszystko, co Lucario mógł tutaj zrobić. Tutaj wejdziemy sobie Swampertem, bo ja na Swampercie dalej mam y, Water Guna jako fast i nazbieramy już sobie energii na Hydro Cannon, gdzie zaraz nam wyskoczy Tyranitar. Ale to wszystko wiecie z poprzednich odcinków o Team Go Rocket, jak to bić, jak to robić, jakich poksów używać. Tutaj ewentualnie lekkie przypomnienie. W ogóle jestem w szoku, bo uwaga, filmik, w którym pokonałem Giovanniego, ma w tej chwili dwadzieścia siedem tysięcy?
No, prawie osiem.
Prawie dwadzieścia osiem tysięcy wyświetleń, więc nie wiem, co się stało. Może po prostu został w końcu jakoś promowany przez YouTube'a, jak to się nie zdarza na, że tak powiem, na naszych tutaj z Agą produkcjach. Tak to wygląda.
Bo no wpadł po prostu w jakiś algorytm i, i się niesie i super.
I dzięki temu naprawdę przybyło tyle subskrypcji, że to jest szok. Miejmy nadzieję... O, o! Zdążyłem, już myślałem, że nie zdążę. No i tutaj widzimy Swampercik z Hydrokanonem. Kończy nam Tyranitara. Ciekawe, czy będzie Shiny miał. Shadow oczywiście. Co my tu mamy, co my tu mamy? Cliff, it can't be, no ta, przecież jestem takim koksem. Dlaczego to się nie udało? No i w ogóle mimo tego, że jest jedenasta dwadzieścia, to powiem tak, gdyby nie to, że mamy już tą lampę na aparacie, to by było słabo, tak? Z lampą jest o wiele lepiej. Nie jest shiny. Ale może jakieś fajne I V. Boże, nie mam w ogóle co już... Ja muszę zrobić porządek sobie w boxach i w bagu i we wszystkim. Mam taki burdel przez ostatni tydzień. Od kiedy Pokémon Sword wszedł, no. No ale tak to jest, no. Takie nowe gry wciągają. Aparajzik. Nic z tego nam niestety to nie będzie.
Yy, trade Poké, tak, pięć nice'ów tego wywalam, Battle in a Raid yy, to wywalam, Trade Pokémon sobie zostawię, to zrobimy. Zrobimy sobie parę Team Go Rockecików i jeszcze zrobimy sobie małe podsumowanie, bo są specjalne questy na te dwie godziny, powiem sobie o tych questach. I tak naprawdę te questy też nie są rewelacyjne, ale to przy jakimś Team Go Rockecie, albo może przy kolejnym liderze, jak złapiemy jakiegoś innego lidera. Także widzimy się już niedługo.
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. eight six all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record. I still count wins when they doubt it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record. I still want the act, not the ghost. Whoa. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way, way, way.
Zrobiliśmy sobie parę zwykłych Team Rockecików i zrobimy sobie teraz Sierrę, bo Sierra może dać nam Shiny Sneasla.
Powinieneś przyjść do niej z różą.
Ja nie trainer tips, żeby chodzić do nich z różą. Arlo Sierra, aha, ja mam na Sierra coś takiego, albo coś takiego, ale to w obydwu przypadkach muszę sobie uleczyć Lucario. No, przy okazji też inne poksy uleczę. A jakby ktoś w ogóle nie wiedział, nie orientował się, to liczba itemów posiadanych w bagu wzrosła do dwa i pół tysiąca, a liczba posiadanych poków do trzech tysięcy, także można sobie kupić dodatkowe miejsce w plecaku. Yy, ja oczywiście kupię, bo jak najbardziej tego potrzebuję. Na poksy jeszcze nie potrzebuję, ale potrzebuję yy, na to, jak to się nazywa? Mm, na... Na poksy. Nie, na poksy nie potrzebuję, potrzebuję na itemy, o. pięćset miejsca na itemy yy, zawsze się yy, przyda. Dobrze, tu nam zeszło. Lapras jest drugi, ale my tu Laprasa jeszcze... Wiecie, tam, tam po, jeszcze go tam poharatamy trochę. Lucario, pierwszy Power Punch, zebrany tutaj shieldzik. Drugi Power Punch, jesteśmy naładowani. Ja sobie pomacam ekran.
Bierzemy energię, ładujemy, ładujemy. Power Punch. Ten Power Punch już ładujemy. Ja nie lubię ładować Power Puncha, jak jestem w samochodzie, bo jakoś mam za mały zakres i nie mogę zrobić Excellenta, tylko robię Greata. Czy jeszcze zdążymy jednego Power Puncha? Mapę... Ua, prawie, prawie, ale jak widzieliście i tak ładnie zjechaliśmy tego Laprasa. I robotę nam tutaj dokończy Melmetal, który pierwszy atak ma elektryczny yy, i go całkowicie tutaj się go ładnie naładuje. Zrobimy sobie Rock Slide'a. To też będzie fajnie efektywne. Ale ja w samochodzie nie potrafię tych charge'y ładować na siedząco. I dobijemy tutaj już go sobie faścikami. Jestem... Uuu, zdążył. No to my użyjemy tarczy. Jestem ciekaw, co będzie na koniec. Jestem ciekaw, co będzie na koniec. Wróżka. No jak mi przykro, wróżko zębuszko. Ja tu mam flash canona. I to trochę cię rozwali. Myślę, że na hita. O, na hita nie. No jak widzieliście, no flash cannon, no niestety atak metalowy we wróżkę. To jest całkowicie... To jest całkowita dla niej eksterminacja. No. Także to była jedna z łatwiejszych Sierr, bo mi zeszło, zszedł naprawdę jeden i pół Pokemona. Także mega, mega łatwo to było. Standardowe nagrody. No, no, no. Bez Anova Stone'a. Ostatnio z Breakthrough, uwaga, dostałem Sinnoh Stone'a. Sneasel nie jest shiny, ale zobaczmy. Może jakaś ciekawa y, y, I V-ka po oczyszczeniu, a może Shadow Setka? Obojętnie co dostanę Shadow Setkę. Shadow Setkę na bank wymaksuję. Jest to mega drogie, ale na bank to zrobię. Siedzi elegancko. Nawet samochód mi pokazuje na tym, że na dworze jest niebezpiecznie zimno, taka pra prażynka śniegu, coś się... Nie prażynka śniegu, tylko płatek śniegu jest pokazany na ekranie. No! Gdyby ten atak był na trzynaście, to byłby ładny bardzo Sneasel po uczyszczeniu. Niestety tutaj nic ładnego nam nie wychodzi. Jakiś questik do zrobienia? Nie, bo muszę jeszcze tutaj tej cover pokonać. I trade Pokémon. Dobra. To my zobaczymy się na takim jeszcze mini podsumowaniu i to będzie na dzisiaj wszystko, bo ja muszę zrobić zakupy, zrobić obiad i robimy live'a dla was. Znaczy, jak wy to oglądacie, ten live był, ale jak wy to oglądacie, to kolejny live też będzie.
I'm on ten again. Pump up the action.
I'm active. If he never heard of Ben Dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, I'm broke if you asking. Don't gotta sell it, mostly Alice flawless. Broken whips as long as it is foreign. Heard you want it cause the yam's enormous. What's in since she isn't gorgeous? Live my life, last name of Morgan Freeman. Trying to touch a forest, do not know when knocking on the door is. Came in, I came in, I came in, did it like the Porsches coming in. Yeah, flex, I just wanna win. Yeah, L A B B, who we running with? Yeah, two two three three, I'm on ten again. Okay, alright. Coming in, yeah, flex, I just wanna win. Yeah, L A B B, who we running with? Yeah, two two three three, I'm on ten, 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 yeah.
Koniec tego odcineczka. Nie no, taki żarcik. Koniec odcinka następuje w tym momencie. Znaczy w tym momencie jeszcze nie. Zrobimy sobie jeszcze y, Arlo. I zrobimy sobie tak naprawdę wszystkich dzisiaj.
Nagrywasz?
Chociaż jest trzynasta jedenaście. <clears throat> Dla mnie event taki trochę, wiecie, taki sobie. Podsumowując ten event, tu już sobie wejdę tak, cyk, cyk. <clears throat> Najlepsze questy moim zdaniem i według, że tak powiem, może internetu, społeczności Pokemon Go, o których już wiedzieliśmy nawet wcześniej przed rozpoczęciem. Ja wyglądam jakbyś, jakbym był dzisiaj jakiś naćpany. Teraz lepiej. Yy, jeszcze zmienię taki efekt, o. To! Za pokonanie jednego granta Teamu Go Rocket mogliśmy otrzymać z takiego questa Ekansa miała albo Kofinga i one mogły być shiny, bo one są shiny. Za pokonanie trzech teamów Team Rocket. Był Skorupi w Ekanterze, Purrloin w Ekanterze lub Stardust tysiąc. I jeszcze było za Defeat a Team Go Rocket Leader. I tu mieliśmy trzy Rare Candy, także no trzy Rare Candy, tutaj tysiąc Dusta. Za coś to naprawdę jakby... Dziękuję. Za coś to jakby tak naprawdę zabiera nam trochę czasu, jakby nie patrzeć. Tu nie chodzi już o samą walkę, ale animację i to wszystko. To zajmuje czas. I... Co to bije Arlo? Bije. Tak, nagrywam ekran. Bije Arlo. Mm. Ja tego Arlo spróbuję zrobić... Albo tym właśnie pierwszy. Tym. Tak więc podsumowując, dla mnie ten event jakiś super nie był. No troszkę można powiedzieć kopalnia, że tak powiem, tego yy, Dusta. Tak naprawdę. I ewentualnie pomoc dla osób, które jeszcze yy, nie zrobiły Giovanniego. To była naprawdę duża pomoc. Dwie godziny mogliby się pokusić o trzy Jeżeli chodzi o to, już tak jak Community Day mogli pokusić się o trzy godziny i moim zdaniem by to było lepiej niż dwie. Chociaż ja z tego bym tak raczej nie skorzystał. Event fajny, jeżeli u nas by była inna pogoda, jakby było plus dziesięć, to naprawdę fajny event, bo tak jak dziś, on teraz jest niby plus pięć. Nie wiem, czy to jest już, ja chyba tego charge'a już powinienem ładować. Nie. Yy, tak więc event dla mnie, podsumowując, w ocenie zero do dziesięciu, nie biorąc żadnych czynników pogodowych, nic, całkowicie obiektywnie, sam event, to dla mnie coś takiego to były takie sześć i pół na dziesięć, tak? Nie było tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego wow. Myślałem, że będzie coś więcej, coś, o czym nie powiedzieli nam wcześniej, a nie tylko te questy. Myślałem, że naprawdę... Myślałem, że osoby, które już pokonały na przykład Giovanniego, będą mogły zrobić swoją drugą walkę z Giovannim, jeżeli by coś tam hardkorowego zrobiły przez dwie godziny, tak? No jednak się pomyliłem trochę. Moje oczekiwania były widocznie zbyt duże co do tego eventu, dlatego dla mnie ten event to jest takie sześć i pół na dziesięć niestety. Dajcie znać, co wy uważacie o takim evencie. Czy w ogóle warto taki event wprowadzać cyklicznie, bo wydaje mi się, że to może być cyklicznie co jakiś czas. I nawet bym się nie zdziwił. Teraz użyjemy sobie naszego Blazikena. I to będzie wszystko tak fajnie ekstra. Także jeszcze raz dajcie znać w komentarzach, jak tam wasz event, co o nim myślicie, czy wam się podobało, czy wam coś ciekawego w czasie tego eventu wpadło, i tak dalej, i tak dalej. A my widzimy się na okrągło, że tak powiem, na live'ach z Pokémon Sword, z Shiny Huntów. Będą Shiny Hunty, ale nie tylko Shiny Hunty, będą też Max Raid Battles z, z widzami, bo jakby nie patrzeć, itemy też trzeba jakoś robić. Myślałem też nad takimi odcinkami może po pięć osiem minut yy, na jakieś takie triki w Pokémon Sword, czyli jak zrobić to, jak zrobić tamto, jak zrobić dużo tego i tamtego. Ale yy, to jeszcze nad tym pomyślę. Scyther nie jest shiny. Może będzie chociaż jakieś fajne I V. Totalnie zrąbałem ten rzut. Także pamiętajcie, subskrypcja, lajki, yy, komentarze. Na, li-, na dole są wszystkie linki, czyli fanpage, grupa, P V P, wszystko, wszystko, wszystko. A następny odcinek prawdopodobnie, a raczej na pewno, yy, Aparais. No mogło być trochę lepiej, nie?
No.
Następny odcinek y, to już będzie o P V P, P V P, czyli Timeless Cup, co i jak to się je. I również sobie tam powiemy, gdzie mamy kolejne P V P, gdzie zapraszamy na to P V P. I widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć.